Cześć, tu Ema z DrTusza. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak wydrukować plan lekcji na domowej drukarce. Czytając Wasze komentarze, zauważyłam, że wielu z Was to rodzice. Wiecie, jak pomocna w domu jest drukarka. Można na niej drukować pomoce naukowe, prace domowe, notatki i projekty. Jedną z najbardziej istotnych i potrzebnych rzeczy dla ucznia jest plan lekcji. W internecie jest dostępnych wiele gotowych projektów. Na stronie salagier.pl w zakładce Szkoła znajdziecie kolorowy projekt przygotowany przez nas. Aby go wydrukować, mamy dwie możliwości. Albo wybieramy ikonkę drukarki i drukujemy bezpośrednio z przeglądarki. Wybierając tę opcję, otrzymamy wydruk w mniejszym praktycznym rozmiarze. Drugą opcją jest pobranie pliku na komputer, otwarcie go w aplikacji i wydrukowanie przy dostosowaniu opcji wydruku domyślnie w formacie A4. Dajcie znać w komentarzach, jakie pomoce naukowe drukujecie dla swoich dzieci i które z nich są najbardziej przydatne.